Hej, witam was niezwykle, niezwykle serdecznie z nowej serii, której będziemy grać sobie Lechem Poznań, konkretnie karierę, a jeszcze dokładniej przyspieszoną karierę. Otóż, o co chodzi w tej serii w ogóle, może się zastanawiacie. Nie będzie to taka typowa kariera, bo będziemy tutaj pomijać dość dużo spotkań w ten sposób, że będę rozgrywał je poza kamerą, a my będziemy widzieć się w kluczowych momentach. Przykładowo, teraz najbliższy odcinek ukaże się tutaj, 2 sierpnia, kiedy zagramy sobie mecz z Podbeskidziem. Następny, powiedzmy, na rozpoczęcie Ligi Europy, a jeszcze następny kiedyś tam innym momencie. Chcę jak najdalej dojść tym Lechem, być może uda nam się nawet do tych 5-6 sezonów do końca FIFA, może nawet dalej dojść. Taki jest cel. A co chodzi, jakie w ogóle, dlaczego Lech? Dlaczego Lech? Możecie się też w sumie parę osób zastanawiać. Jeżeli nie śledzicie Facebooka, to prawdopodobnie stąd te wątpliwości. Tam w ankiecie wybraliście właśnie ten zespół. No i ten zespół postaramy się wprowadzić na europejskie salony tak, żeby każdy klub bał się naszej drużyny. Jakie w sumie mam założenia co do składu? Myślę, że tutaj skupię się na piłkarzach polskich, skandynawskich, takich południowoeuropejskich, też typu Grecja właśnie na przykład, bo Węgrów kilku możemy sobie, no i troszeczkę Niemców, bo tam sporo młodych, utalentowanych piłkarzy, których chciałbym sobie ściągnąć, więc ich też na pewno nie zabraknie. Mamy budżet na poziomie 2 400 000, więc to jest naprawdę niesamowity wynik. Zarząd, zobaczmy sobie, jakie są oczekiwania zarządu, czy mniej więcej pokrywają się z tym, czego my oczekujemy. Wygrania ligi, ćwierćfinał, także tutaj dają nam akurat dość takie luźne założenia, no bo ćwierćfinał, osiągnięcie Lechem to faktycznie jakiś super trudny rezultat nie jest. No cóż, co my mogę wam jeszcze w sumie powiedzieć? Takiego wstępnego odcinka to by było na tyle. Jeżeli chcecie zobaczyć najbliższy odcinek, w którym właśnie rozegram już cały okres przygotowawczy, przedstawię wam transfery, z czego jeden być może was bardzo zaskoczy, na którym pomysł. Jest to piłkarz z jednego z największych klubów na świecie, a będzie on występował w Lechu. Jaki? Jeżeli tego się dowiecie w najbliższym odcinku. Na czym polega to wyzwanie? Jeżeli dobijecie, powiedzmy, do godziny 19, niech będzie 80 łapek, no to wstawię wam odcinek jeszcze dziś. Jeżeli nie, no to poczekacie do jutra, może kilka dni, zależy jak tutaj ten terminarz wstawiania materiałów będzie wyglądał. No ale w tym momencie to będzie na tyle. Także zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie odcinek następny jeszcze dziś. Z mojej strony to będzie teraz na tyle. Także dzięki wielkie za uwagę.
Like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh.
Do zobaczenia może niedługo. Pa, pa.
Fuck all that shit, just let me.